Puzzle a, są ułożone, proszę bardzo. Całe, wszystkie są. Młody już tu rozrabia, proszę. E, cudne, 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 cudne. Wszystko jest. Tutaj te były w miarę łatwo do ułożenia, tu też. Ale tu te książki, które wyglądają tak samo i te, tu był challenge. I oczywiście e, balustrada. To było ciężko. E, najłatwiejsze motywy to były schody de facto. Tutaj ten motyw z balonami oczywiście. I tak jak mówię, te właśnie większe plakaty e, jak te. Ale tak się prezentują całe puzzle. Bardzo fajne. Powiem Wam, super mi się je układało. Bardzo fajne. Hej, a teraz witam się już z, was, z Wami z tej strony. Zapraszam na vloga kolejnego u mnie na kanale. Wy widzicie ten filmik w czwartek, a ja go dopiero zaczęłam nagrywać w niedzielę. Ja jestem po pracy, słuchajcie. I e, przyszłam dopiero co, szybko się umyłam i jak widzicie nie myłam głowy i stwierdziłam, że na szybko pokażę tą paletkę, o której Wam mówiłam w ostatnim vlogu. E, paletka jest inspirowana kolorystycznie tą właśnie rybą, która tutaj jest. I tak jak Wam mówiłam, paletka kosztowała chyba pięć pięćdziesiąt i to jest ta firma Sheglam, Sheglam, która wszędzie się sprzedaje. I oni właśnie twierdzą, zaraz wam powiem dlaczego, na stronie jest podane, że nie testują na zwierzętach oraz dają dość spore donacje, jeżeli chodzi o charity związane ze zwierzętami. Ale co wydaje mi się tutaj podejrzane, to jest to, że tu na samym opakowaniu nie ma nigdzie um, znaczka, że nie jest testowane na zwierzętach. Jak wiecie, ja na to sprowadzam dużą, dużą um, uwagę. Są produkty typu perfumy, gdzie naprawdę no, mam takie, które testują na zwierzętach, bo ciężko jest znaleźć takie, które nie testują, albo nie są to fajne perfumy, ale ogólnie jeżeli mam wybór, zawsze staram się wybierać te, które nie są testowane, ale tak jak mówię, nie chcę być hipokrytką, zdarza mi się mieć rzeczy, nawet jeżeli chodzi o chemię, no niestety, które testują, więc jestem bardzo ciekawa tego. Będę musiała sobie troszeczkę więcej poczytać na temat tej firmy, no ale jeżeli na ich oficjalnej stronie jest, że nie testują, no to chyba to by było łamanie prawa, tak mi się wydaje. No nie wiem, słuchajcie, otwórzmy. Jak będę miała weekend i więcej poczytam, to Wam dam update. Paletka wygląda tak i ci, którzy mnie dłużej znają, to już wiedzą, o co chodzi. Zresztą kolorowa ryba. To są cienie. Mamy tutaj i maty, i e, shiny. No nie wyglądają na jakieś mega drogie, ale powiem Wam, że makijaże, które widziałam na, na ich stronie, ale nie ich modelek, tylko klientek, które dodawały zdjęcia, były naprawdę e, oszałamiające. Także ja nie będę tutaj się długo rozchodzić, zrobimy sobie kilka e, swatchy. I zacznę od tych dwóch niebieskich, które mnie bardzo urzekły. No one są takie typowo, zobaczcie, brokatowe, także ja nie wiem, czy to w ogóle Tak, no, no to wiadomo, to nie będzie, ale zobaczcie, jaki brokacik fajny. Piękny brokat. Ten to się świeci przecudnie, właśnie żeby zrobić jakiś e, taki świecący makijaż. Tu ten jasny tak samo. Tak, bardzo fajne. No dla mnie akurat, jeżeli chodzi o, widzicie, jak one się mienią, e, bardzo, bardzo, bardzo fajne. A zobaczmy sobie ten Deep Blue, który też jest e, brokatem, ale takim bardziej e, w cieniu. Taki. Nie wiem, czy on... Świe- są. Nie wiem, czy tutaj widać w kamerze, ale fakt... Nie, w kamerze tak bardzo nie widać, ale są, są drobinki, że tak powiem, tego brokatu. Tutaj różowy, bardzo, bardzo jaśniutki. Zobaczmy. Wydaje mi się, że y, będzie trzeba kilka razy przejechać. Ten jaki ładny, zobaczcie, jak on wpada w ogóle w różne guilty pleasure. Gdzie to jest? A tu. Zobaczcie. To, co mi się na pewno już podoba w tej paletce, to jest to, że one wpadają w taki e, różny kolor. E, powiem Wam, może nie ma jakiegoś efektu wow, ale e, wydaje mi się, że po zbudowaniu tego na oku może być bardzo, bardzo fajny efekt. Przynajmniej tak jak mówię, widziałam. Ja spróbuję sobie jeszcze tego żółtego koloru, który widać jest dość mocno napigmentowany. Może tu? Tu po prostu. No, dobry pigment. Powiem Wam, bardzo dobry pigment. Tu jeszcze jest za dużo. Rozmarzmy. O, proszę. Bardzo dobry. Powiem Wam, bardzo dobry pigment. Nie, ogólnie jestem bardzo zadowolona w ogóle za taką cenę. Ale żebym e, mogła Wam, że tak powiem, powiedzieć o niej więcej, to będę musiała się pomalować. Także e, nie wiem, kiedy mi się to uda <laughs> zrobić. E, może w piątek się zmobilizuję, a jak nie, to w sobotę, żeby zrobić jakiś fajny makijaż. Może po prostu w kolejnym vlogu dam Wam znać. Moje pierwsze wrażenia są jak najbardziej na tak. E, no tak jak mówię, wydaje mi się, że tutaj trzeba będzie, jeżeli będę chciała mieć mocniejszy efekt, to te cienie będą dla mnie za jasne. Szczególnie jeżeli chodzi na przykład o ten, ja bym wolała ciemniejszy, ale no na przykład w kąciku można użyć, ale ten dla mnie to jest petarda, ten tutaj, co się tak mieni. No i żółty jest super. Także pierwsze wrażenia jak najbardziej na tak. Oczywiście wrócę do Was z makijażem, więc to takie, wiecie, troszeczkę zachęcanie do obejrzenia kolejnego vloga, żeby nie było. Więc tak, mamy to. E, kolejna rzecz, słuchajcie, jestem strasznie wściekła, bo tak, a, dalej nie mam pieniędzy z na schronisko. E, piszę do nich znowu, oni mi napisali w ogóle, jak wchodzę w te moje papiery, które już miesiąc temu mają i mój paszport i wszystko, było, że zatwierdzone, a teraz jest, że oni potrzebują e, jeszcze dwa do trzech dni weryfikacji. Już się tak wkurzyłam, napisałam do nich wiadomość, zrobili mi tak zwany trouble ticket, e, no ale to był weekend, e, także mam nadzieję, że jutro, pojutrze ktoś się odezwie, bo to już jest, to już nawet nie jest śmieszne, wiecie, że ja tyle czekam na te pieniądze. Oni w schronisku mają naprawdę duże problemy i wkurza mnie to, że ta kasa niby jest, ale jej tak naprawdę fizycznie nie ma.
Po drugie, e, mówiłam Wam, że jestem na takiej stronie e, kupno i wymiana puzli. I strasznie mam ochotę poukładać puzzle z psami. Ale jak wchodzę w neta, to są po dwanaście funtów, trzynaście, piętnaście. E, więc napisałam posta, czy ktoś ma na sprzedaż puzzle z psami. I dogadałam się z dwoma paniami. Jedna ma chyba dwa opakowania puzli z przesyłką za dziesięć i druga chyba za siedem, ale nie chcę Was kłamać. Ale chcą tylko opcję PayPal. A ja chciałam wpłacić wczoraj PayPalem i co? Pokazuje mi, że mogę płacić PayPalem. No po prostu e, nie wiem, co się dzieje. Ja PayPala używałam tylko trzy razy w życiu. Albo nie, nie, przepraszam. Teraz Was kłamię. Używałam PayPala kilka razy w życiu, ale każda moja opłata PayPala, myślę, że w sumie dwadzieścia ich było, z czego dziewiętnaście to były opłaty na schronisko, bo i e, opłaty Bustera, i donacje, które robiłam, bo przecież robiłam tu po dziesięć funtów, tu po pięć, także myślę, że to jest minimum, ale robiłam tylko tam. W każdym razie piszę, że nie mogę wykonywać żadnych transakcji. Napisałam do PayPala wczoraj, ale oczywiście jest weekend i PayPal też mi nie odpisał, a ja nie chcę, żeby mi ktoś te puzzle zaiwanił, no bo te dziewczyny mi w komentarzach napisały, a wiecie, ludzie lubią kraść, także e, zaraz idę do Andrej i będę go prosić, żeby mi udostępnił swojego PayPala i po prostu e, z jego PayPala będę płacić, bo nie chcę, nie chcę czekać, chcę, żeby mi panie to już, wiecie, e, nadały. I kolejna rzecz, w końcu zabukowałam e, miejsce, gdzie pojedziemy z Busterem. E, znalazłam piękne plaże, cudowne w, w Walii, w miejscu, w którym akurat jeszcze nie byliśmy. E, niedaleko Cardiff, niedaleko Swansea, e, ale jakby bliżej nas. Będziemy jechać trzy godziny dziesięć minut, e, bez korków, no i bez postoi. Zobaczymy, jak wyjdzie z postojem, bo my zazwyczaj robimy jeden postój. E, w sumie dla nas, bo Buster, on, on jak już wsiądzie w auto, to on sobie śpi, szczególnie na takie dalekie dystanse. Zauważyliśmy, że on leży w łóżku i śpi. Um, I teraz jeżeli chodzi o miejsce, długo mi się zeszło szukanie miejsca. Z czystego powodu, że po pierwsze odpadały wszystkie hotele, nawet te, które są dog friendly, nie chciałam mieć kogoś z boku, z góry, z dołu. E, Buster ogólnie się stresuje wyjazdami, stresuje się tym, że musi gdzieś spać, także szukałam czegoś, żeby było w miarę spokojnie i najlepiej właśnie, żeby był odosobniony domek. I oczywiście bardzo ważne było dla mnie to, żeby posiadał ogród lub właśnie jakiś wybieg dla psów, tak jak było w poprzednim miejscu, w którym byliśmy, bo jak nie znam okolicy, nie będę gdzieś rano chodzić i szukać e, miejsca, żeby on się wysikał lub wieczorem, pomimo tego, że jedziemy tylko na jeden dzień, no ale jednak to jest bardzo ważne. I słuchajcie, znalazłam e, taką fajną budkę, e, to jest taki mały domek, e, zwany budką też. Takie piękne na nim są drewniane litery, ogromne z napisem Love. I jest po prostu tak zielono, że może się, można robić wyścigi biegania. Taki jest ogród, taka posesja. Domek jest bardzo skromny, ma malutką um, kuchenkę, malutką łazienkę, łóżeczko. Tam nie ma jakoś dużo miejsca, ale po prostu na zewnątrz jest ławka, e, można siedzieć, piknik sobie zrobić. Zobaczymy, jak będzie ładna pogoda, pewnie tak zrobimy. E, Ale najbardziej mi chodziło właśnie, żeby był taki samotny domek i żeby był ogród. I wszystko to mam. Nie jest najtańszy, bo kosztował jak dla mnie aż dziewięćdziesiąt sześć funtów i to już było po promocji, bo on wcześniej kosztował chyba sto dziewięć albo sto piętnaście, więc drogo, ale powiem Wam, że teraz, jak zauważyłam, to faktycznie te ceny też poszły do góry, ale już się nawet nie zastanawiałam, nie szukałam dalej, bo powiem Wam, że już miałam dość e, tego, tego szukania i zabukowaliśmy ten. Także już jest potwierdzone, zapłacone, bo tu już jest za blisko terminu, żeby nie płacić od razu. Także jedziemy, jedziemy, nie w ten weekend, tylko w następny. Tak bardzo się cieszę. Już w drugim dniu się z Wami witam. Wczoraj mnie ucięło, bo oczywiście karta pełna, ale już nie chciało mi się usuwać wczoraj. A dzisiaj mówię, szybko się do Was przywitam. Dopiero przyszłam z pracy, idę się od razu kąpać. Po prostu cały dzień marzyłam tylko o tej gorącej kąpieli i książce. Jestem tak zmęczona, dzisiaj miałam taki zapierdziel, bez żadnego treningu, bez niczego, już mam piętnaście tysięcy kroków, także odpocząć muszę. Dobrze, że mam sól, bo plecy mnie bolą, już mam w ogóle zachcianki okresowe, słuchajcie. Andrzej teraz pojechał do sklepu, ja mówię, ty mi chipsy kup, no nie mogę, po prostu tak mam ochotę na chipsy, że, że muszę. Że muszę zjeść. Także dieta kuleje, ale nie tyję. Także taka mini przerwa, słuchajcie, mini break, um, ale po prostu, no jest ochota, więc będą, będą chipsy. Um, coś wam chciałam powiedzieć. E, poszalałam troszeczkę z puzzlami, wiem. E, bo jak wiecie, moje główne ulubione puzzle, albo nie wiecie, to są puzzle z psami. Surprise, surprise, Sylwia lubi psy. I e, napisałam posta na tej stronie e, sprzedaż i wymiana puzli. Czy ktoś ma na sprzedaż puzzle z psami? I odezwało się trzy kobiety i od wszystkich trzech kupiłam. Bo miały i fajne ceny i były wszystkie, e, wszystkie wzory mi się podobały. Chociaż z jedną panią się źle zgadałam, słuchajcie. Ona trochę zamieszała. Ona twierdzi, że ja źle doczytałam, ale ja jestem taką osobą, że się nie lubię kłócić, to mówię, dobra, już trudno, niech będzie jak będzie. E, I wysłała mi nie te puzzle, co chciałam, ale już trudno, będą z dwoma huskimi, ale wszystkie pozostałe inne są spoko, także idzie do mnie sześć opakowań. Za jedne zapłaciłam dziesięć, za dwie, to już mówię z przesyłką, e, po pięć funtów, za drugie osiem i za jedne kolejne siedem. Także dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia pięć funtów, ale będę miała sześć opakowań, czyli ile to wychodzi? Nawet nie trzy funty? sześć razy trzy jest osiemnaście, to co ja gadam, sześć razy cztery, dwadzieścia cztery. No to powiedzmy cztery funty, to troszeczkę drożej niż w Charity Shop, ale wiecie, to będą chociaż takie puzzle, które ułożę z taką mega wielką przyjemnością, bo to będą pieski, a w międzyczasie będę szukać oczywiście innych, ale cena i tak jest spoko, bo jedne z tych puzli, które do mnie idą, ostatnio chciałam zamówić na Amazonie, a one kosztują czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także I tak, i tak się opłacało. Dobra, będę się szła kąpać. Nadrobiłam książki strasznie w tym lutym. Powiem Wam, słabo się rozkręciłam, a teraz wczoraj skończyłam kolejną książkę i e, zaczęłam kolejną, wczoraj już. I dzisiaj już po prostu nie mogę się doczekać. Już czekałam w pracy, żeby skończyć, bo e, teraz mam taką fajną um, Annę Wolf, a ja uwielbiam Annę Wolf, także fajna, e, taka pogodna e, po tych ciemnych książkach, które teraz czytałam, także mega się cieszę, także słuchajcie, idę się kąpać i widzę się z Wami jutro. Słuchajcie, poczekajcie, jak sobie podwyższę. Dzień dobry, <clears throat> witam się z Wami. Późna pora jest, nawet nie wiem, która godzina jest. Ja jestem już po treningu, a, a nagrywam do Was dopiero po treningu, dlatego że, zresztą po kąpieli też, ale przed maseczką. Nagrywam do, nie po kąpieli, po prysznicu, kłamię Was. Bo przyszłam i od razu chciałam siąść i Wam nagrać i zaczęłam do Was gadać i po dwóch minutach się zczaiłam, że kamera nie nagrywa. A jako, że naprawdę dzisiaj miałam mega ciężki shift, mega ciężki, ja po prostu aż mam bąble na stopach. To mówię, dobra, zrobię od razu trening, bo póki ból mi trochę zelżał e, i mówię, wskoczę na bieżnię, żeby się do Was nie rozgadać i od nowa nagrywać i po prostu wolałam szybko wskoczyć na bieżnię, zrobić trening i mówię, po treningu dopiero sobie z Wami porozmawiam. I powiem Wam, że jak biegłam, to mnie nie bolało, ale teraz jak siadłam, to już mnie boli. No ale trudno, sama sobie to zrobiłam. W każdym razie, o czym do Was gadałam? E, o pracy nie będę Wam mówić, było tragicznie, e, ale tydzień, dwa, maks trzy i myślę, że się już uspokoi, taką mamy nadzieję. E, takie są przewidywania. A, ale co Wam chciałam powiedzieć? Dzisiaj nastąpiła przemo- przełomowa chwila u mnie na YouTubie, a mianowicie za tyle lat, kiedy to mam YouTube'a jako widzka, potem jako e, osoba, która nagrywa, a nagrywam już no kilka lat. E, wiem, że po moich wyświetleniach tego <laughs> nie widać, ale nagrywam kilka lat. E, to e, pierwszy raz w mojej, e, w mojej przygodzie z YouTube'em kogoś zablokowałam. Pierwszy raz. <clears throat> Mam nadzieję, że ostatni. E, bo powiem Wam, że naprawdę ja nigdy w życiu nie kasowałam żadnych komentarzy. E, nigdy w życiu raz... Niektóre z Was wiedzą, bo widziały, niektóre z Was nie widziały i się... Dobrze, że nie widziałyście. E, jakiś czas temu, chyba przed świętami to było, czy w czasie świąt, e, miałam nieprzyjemną sytuację z jedną z dziewczyn. Po prostu się, że tak powiem, pożegnałyśmy ze sobą e, na forum publicznym, e, ale nie wiem, czy ona mnie zablokowała, ja jej w każdym bądź razie nie zablokowałam, bo uważam, że, że no nie ma co, wiecie, po prostu do siebie nie, nie zaglądamy i tyle. Koniec tematu. Nie czułam w ogóle potrzeby, wiecie, blokować. Ale E, bo nie lubię w ogóle takich rzeczy robić, od tego zaczniemy, ale pewna osoba od jakiegoś czasu bardzo pisała denerwujące komentarze. Ciągle chciała oglądać e, moją figurę cały czas, podkreślając, jaką to ja mam fajną figurę, że takie e, większe figury są fajne, że to, że tamto i w ogóle, że dlaczego ja się chcę odchudzać, że dlaczego ja się nie pokazuję, że to, że tamto. I na początku, wiecie, macham na to ręką, w ogóle to były jedyne komentarze, na które na przykład nie odpisywałam w ogóle, albo z czasem zaczęłam je usuwać. Ta osoba też nagrywa i ja nawet do niej nie wchodziłam, bo nie dość, że content był w ogóle dla mnie nie, nie, nie pasował mi, to po prostu tak chciałam delikatnie dać znać tej osobie, że ja nie jestem zainteresowana e, i myślałam, że przestanie ta osoba mnie odwiedzać. No ale tak się nie stało niestety. E, I cały czas były właśnie komentarze, ciągle z jakimiś e, niby radami, ale przytykami. I dzisiaj powiem Wam, że już ta szala się jakby w mojej ocenie e, prze, przechyliła, a mianowicie komentarz dostałam, że może ja oszukuję z tymi treningami, bo nie pokazuję swojego ciała. Tak jak wspomniałam, e, w wielu filmikach, e, pod wieloma filmikami było, że powinnam się cała pokazywać. Po pierwsze, e, nagrywam z ręki, także nie mam jak się pokazywać. Po drugie, jest kilka filmików u mnie na kanale, gdzie e, albo pokazuję, jak się ubieram, jak gdzieś wychodziłam, albo są zdjęcia z różnych wypadów, gdzie jestem w całości, nie są sfotoshopowane i tak dalej, albo mierzymy mam, także myślę, że większość osób wie, jak wyglądam. Zresztą, jak ktoś nie wie, no to nie wiem, czy to jest aż tak ważne, żeby wiedzieć dokładnie, jak wyglądam. Mówię wam, przecież nie kłamię, że jestem szczupłą laseczką o wymiarach sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Eee, I właśnie to mnie tak dowaliło, że mi ktoś będzie mówił, że ja oszukuję, że ja trenuję. Ja nie mam po co. Kupiłabym sobie bieżnię, żeby ją wam pokazać i powiedzieć, że trenuję, jak nie trenuję. Już nie mówiąc o tym, że zawsze po zakończonym biegu dodaję fotkę na Instagrama i na Facebooka na stories, chociaż faktycznie może też nie mam co robić i photoshopuję, ale nieważne. Ale jedna z takich najbardziej też wkurzających rzeczy, która mnie zaczęła bardzo denerwować, to było patrzenie mi do portfela. Ja tego strasznie nie lubię, żeby mi ktoś wypominał, że ja sobie kupiłam paletkę na przykład. Akurat w tym komentarzu chodziło o to, że szkoda mi było na, na statyw, a nie miałam problemu kupić sobie paletki. Statyw to jest rzecz, którą po prostu potrzebuję, żeby było światło i mnie ona nie podnieca, że tak powiem. A paletkę kupuję dla przyjemności i nikt mi tych pieniędzy nie daje. Ja sobie chodzę do pracy, a jak ktoś mi daje te pieniądze, a zazwyczaj są to po prostu mamy, czyli mama i teściowa, to one mi nigdy nie wyliczają, co ja mam za to kupić. Nawet one się nie pytają, co ja sobie za to kupiłam. Jak dostaliśmy pieniądze na święta, nie wiem, na urodziny, na cokolwiek, To dostaliśmy pieniądze i nie było gadki, macie wydać na to albo na to, albo a czemu kupiłaś sobie kolejny perfum albo dziesiąte puzzle. Nie, to skoro rodzice, mamy, które nam pomagają, o to nie pytają się, e, skoro ja sama chodzę do pracy, to co komu do tego, że na przykład psu kupiłam kolejną kość? Skoro mogłam odłożyć. Słuchajcie, ja mogę nie mieć co do garnka włożyć, a mój pies będzie miał najlepszą kość. Tyle w temacie. Myślę, że osoby, które mnie znają, to wiedzą, nie spodziewają się niczego innego po mnie. Także w każdym bądź razie nie lubię. Wiadomo, całkiem inaczej jest napisać, nie wiem, radę typu, e, nie wiem, ja sobie ściągłam taką i taką aplikację i ona super pomaga oszczędzać albo coś. Ale nie, że mi ktoś będzie pisał, co powinnam kupować, z czego powinnam zrezygnować, bo ja wiem, z czego ja mam zrezygnować, a z czego mogę, z czego, z czego nie muszę rezygnować, albo z czego nie lubię rezygnować, bo są rzeczy, z których ja nie zrezygnuję i na przykład maseczki lub paletki, lub perfumy, lub yy, nie wiem, jakieś puzzle. To są moje pieniądze i ja je wydaję tak, jak ja chcę. Tak, tyle w temacie, już nie będę się rozwodzić, ale tak, że tak powiem, zostałam rozdziewiczona i pierwsza osoba została przeze mnie zablokowana na YouTubie. Tak, no, brawo Sylwia. A poza tym e, cały czas się, słuchajcie, waham i myślę, co robić z tym czwartkiem. Iść do pracy, czy nie iść do pracy, iść do pracy, czy nie iść do pracy, bo jestem wykończona. Wiem, że teraz po mnie nie widać, ale to dlatego, że brałam prysznic, że biegałam i ja zawsze mam te endorfiny tak wysoko e, i zawsze nagle tą mam energię, a słuchajcie, za godzinę będę padać. Ale tak sobie myślę, że ta, ta kasa by się przydała. Tak sobie myślę. Ostatnio mi tak zleciało, a w przyszłym tygodniu nie prowadzę zmiany, jedziemy do Walii, a ta wypłata akurat będzie jak tam będziemy, także jakaś kaweczka, ciasteczko. No, fajnie by było coś sobie dorobić. Także chyba pójdę. Puzzle zaraz skończę, ale pokażę Wam je. Zresztą zobaczę, o której skończę, o której Wam pokażę, bo wczoraj, słuchajcie, tak się uwaliłam, że chciałam te puzzle skończyć wczoraj, ale już tak, przysięgam Wam, już to było tak, na takiej zasadzie. Niebieskie wkładałam do brązowych i już stwierdziłam, nie Sylwia, jak Ty już niebieskie puzzle wkładasz w brązowe dziurki, to to znaczy, że jesteś zmęczona i lepiej po prostu e, zostawić to do jutra. Także zostawiam i jestem podekscytowana, bo w końcu mogę do nich siąść. Także ja spadam i jeszcze widzę się z Wami jutro, ale chyba nie będę robić denka, bo się za bardzo zagadałam, także denko będzie pewnie w jakimś innym filmiku. Na pewno nie będziecie płakać, bo wiem, że średnio lubicie denka, dlatego właśnie wplatam je w filmy. Nie martwcie się, nie ma tego jakoś mega, mega dużo, także powinno być ok. Damy radę. Kochani, skończyłam, ale niestety brakuje dwóch puzli. Brakuje puzla tutaj i brakuje puzla tutaj. Tych dwóch brakuje. No niestety czasem się tak zdarza, ale obrazek wyszedł i tak super. No takie ryzyko jest czasem z puzzlami, czy to nowymi, czy używanymi, że czasem ich brakuje, ale i tak się cieszę, że je miałam i cieszę się, że mogłam je ułożyć. Hej, e, przepraszam Was za wygląd taki, ale mm, właśnie skończyłam e, moje <coughs> Mój trening i mam tutaj stanik sportowy, dlatego się tak trochę ukrywam. Um, obejrzałam sobie tylko, poczekałam, obejrzałam, poczekałam, aż um, trochę ten pot ze mnie zejdzie, żeby taka świnka biała, e, biała, mokra do was nie gadać. <clears throat> Miałam tak ciężki shift, że jeżeli wam mówiłam wczoraj, że miałam ciężki, to dopiero dzisiaj dostałam po dupie. Um, I powiem wam, że byłam bardzo bliska, żeby nie robić tego treningu, ale jakoś się przekonałam i na szczęście zrobiłam i jestem, jestem zadowolona. Włosy już mam w ogóle, zobaczcie, mokre, jakbym była już po prysznicu, a ja dopiero idę. E, także no było, było niefajnie. <coughs> Słuchajcie, przyszły mi dzisiaj już cztery opakowania puzli od dwóch dziewczyn, czekam jeszcze na jedne. E, zaraz wam pokażę, ale chciałam wam tylko coś powiedzieć. E, dziewięćdziesiąt pięć procent z was mówi, że wow, że super, ile, ile ja czytam książek. Słuchajcie, dzisiaj to ja dostałam e, zawału e, o godzinie chyba rano jakoś, piąta rano, a zresztą po co ja to mówię, nieważne o której godzinie. Jak wstałam rano, już wiecie, byłam gotowa do pracy, weszłam sobie tam na Facebooka, ja jestem na różnych grupach e, czytelniczych właśnie, gdzie ludzie sobie albo polecają książki, e, no głównie polecają książki. I ktoś zadał pytanie, ile macie już e, książek na liczniku. I wiecie, tam pisali pięć, sześć, siedem, osiem, dwanaście, piętnaście. Okazało się, że niektórzy, znaczy niektórzy, jedna kobieta jest, słuchajcie, dzisiaj dwudziestego drugiego luty ma już ponad stówę książek zaliczonych. Stówę! Jedna pani powiedziała, że ona czyta czterdzieści książek w miesiącu. I tam się jej zapytali, no ale jak to robisz? No bo to jest jednak niemożliwe. A ona powiedziała, <clears throat> że po prostu jest mamą trójki dzieci, więc nie pracuje, jest w domu, więc ma czas, żeby te książki sobie czytać. No bo szybko ogarnia obiad, posprząta i ma cały dzień dla siebie. Wiadomo, dzieci zajmują się sobą. Ja sobie myślałam, czterdzieści książek, a ja dwustu nie mogłam dobić w tamtym roku. Kurde! Teraz mi to siadło, powiem wam, jedna dziewczyna, jak można już tyle książek mieć przeczytanych? No stwierdziła, że ona trochę słucha. Ale słuchajcie, audiobooki, audiobooki ogólnie trwają dłużej e, niż czytanie, z tego co widziałam tam, wiecie, w komentarzach, że na przykład jeżeli, zresztą ja sama kiedyś sobie raz sprawdziłam, pokazało mi, że książka chyba miała trwać dziewięć godzin, a ja ją zrobiłam chyba w pięć czy sześć przeczytanych, no bo jak człowiek czyta swoim tempem, to jest szybciej. No ale w każdym razie czterdzieści książek, czterdzieści tak jakoś, chyba czterdzieści książek. Albo żeby już mieć ponad stówę, to wychodzi ponad, to powiedzmy, że to jest pięćdziesiąt książek w miesiącu ktoś przeczytał. pięćdziesiąt w miesiącu. To jest dla mnie po prostu wow, petarda. No ja niestety nie dam rady. Chciałabym bardzo, e, chociaż myślę, że akurat ja gdybym czytała aż tak dużo, to nie miałabym z tego takiej przyjemności, tak mi się wydaje. Albo może jestem trochę zazdrosna, że ktoś ma tyle czasu, że może tyle czytać. Em, może tak powinnam zrobić. Trójkę dzieci, będę wtedy miała dużo czasu i będę mogła em, Tak jak ta pani mówi, czytać książki wtedy. Nie wiem. Nie wiem, ale chciałabym. <laughs> Chciałabym, no ale nieważne. Także słuchajcie, nie, ja wcale nie czytam dużo. W porównaniu z tymi paniami ja czytam bardzo, bardzo niewiele. Um, także tak. E, słuchajcie, wczoraj zaczęłam w ogóle układać puzzle e, i wzięłam się za układanie tych puzli, e, które dostałam, słyszycie, e, od mamy Andry. Tutaj jest dwa razy po pięćset, a wzięłam te, bo chciałam odłożyć pięćsetkę, bo wiedziałam, że mi przyjdą te puzzle i wiedziałam, że Andra będzie krzyczał, jak będę miała za dużo pudełek. A tak to szybko zrobię te pięćsetki, nie, nie zorientuję się, ile ja mam puzli. No ale dobra, na sam koniec już pokazuję Wam puzzle i już nie będę się Wam pokazywać, także już teraz się żegnam. Dajcie znać, co myślicie o puzzlach, które Wam pokażę. Moim zdaniem są po prostu prze, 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 prze. Poczekajcie, tak patrzę, żeby Was nie pokazać, że są po prostu przesłodkie. Tutaj mamy haskie. To ogólnie miało być inne puzzle, troszeczkę się z panią nie zrozumiałyśmy, no ale nieważne. Nie wiem do końca, czy ja będę je układać, bo tu mi się podoba, tu mi się podoba, tu mi się podoba, ale przecież ja to będę pięćset lat robić, bo to jest tysiąc. Nie wiem, pomyślę, dajcie znać, co myślicie, czy powinnam ułożyć te puzzle, czy jednak nie. Kolejne puzzle to są te, to są pięćsetki. Wagging, Wagging Tails. Kolejne to jest Pets Picnic. Zobaczcie, tutaj są konie. I kolejne to są e, takie. To są akurat trzy pięćsetki. Zobaczcie, jakie tutaj. No moim zdaniem są przepiękne. Tutaj będę miała trochę zabawy z tymi żółtymi kwiatkami. Dajcie znać, co myślicie o puzzlach. E, czekamy jeszcze na dwa opakowania. Może już będą przy następnym vlogu. A ja się z Wami już żegnam i życzę miłego dnia. Pa, pa! A! Nie pa, pa, zapomniałam Wam powiedzieć. <coughs> Nie byłam pewna, czy iść na te nadgodziny, ale jednak idę. Rozum em, przekonał mnie, chociaż powiem Wam, że jestem wykończona. Naprawdę jestem, teraz akurat aż tak nie widać, ale jakbyście mnie zobaczyli godzinę temu, bo mnie trening trochę pobudza, to byście pomyśleli, że ja po prostu zaraz padnę. E, także stwierdziłam, że idę, idę znowu na pół dnia, jednak potrzebuję pieniędzy, a jaki jest lepszy pomysł na dodatkowy zarobek, jak nie praca? No niestety ja takiego pomysłu nie znam, ale jeżeli wy znacie, to podzielcie się w komentarzach pod spodem. Chętnie, chętnie skorzystam. Także dziękuję Wam, że jesteście i przesyłam buziaki. Pa, pa!